Idziemy właśnie do toalety w Arkadach Wrocławskich. Nie wiem, czy to... Znaczy dobry pomysł. Okej. Dobra. No i światło. Teraz tutaj. Jeszcze zapomniałem. Dobrze. Mój główny cel, żeby się wysikać. Tu był RTV AGD. Tak, kończy swoją działalność. Przeprowadzi sklep do Wrocławia. Okej. Tu nic nie ma. Tu były te rekiny. Rekinów nie ma. Tam jest chyba informacja o tych rekinach, gdzie one są. Backrooms. Dosłownie Backrooms. Patrz na to. Tu jest ciemno. Tutaj nic nie ma. Jest naprawdę... No mówię backrooms. Tutaj też nic nie ma. Tutaj jest ten... No. Zabarykadowane, żeby nikt nie przeszedł. Idziemy na dół. Jestem pewny, że... A. Tutaj mamy ryby. Arkady umarły przez to. To jest Action, nie wiedziałem, że to jest Action. To jest barykada. Paczkomat. Co jeszcze? Tutaj też pusto. A tam? O, tam też zabarykadowane. No. Tutaj Pepco, który będzie jak mówiłem ostatnio. No. Strasznie, to jeszcze schody skrzypią. To jest ciemno. To jest bardzo ciemno. Wygląda piętro drugie. Nie jestem pewny, czy wjadę na ostatnie. Nie. Nie wjadę. Tam się boję tutaj być. Tak szczerze, bo to jest tak. Patrzcie tam. To jest normalnie przejście. Ale nie będę tam szedł. Nie, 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 nie.
To jest aż straszne. To, co się dzieje. Jak ona umarła. O, mamy. I tutaj był bufet, prawda? Tu był bufet. Były lody, jakieś inne pierdoły. No i teraz wszystko pozamykali. Wszystko. Autentycznie każdy. Pamiętam. Wszystko tu jest pozamykane. Tylko och kino zostało. Przynajmniej jest muzyka. Oj. Okej. Tam co nagrałem, co tam wystawało. Tyle to nagram wam, bo nie mam ochoty tam iść, ponieważ troszkę się boję. Arkady Wrocławskie to nowe backroomsy. Pamiętam, tu był domek z Lego. Nie ma znowu. Nadal nie ma. Nie ma. Nadal nie ma. Jezus. Tutaj nic nie ma.
Ona wybacza moje wady, wybacza błędy, rozumie moje dziady i złote zęby. Odbijam zwykłych typów w nich, gdy chcę polatać z nią, z moją malutką Candy. Mam ogi latać blue, bo tylko ponad za mój ulubiony film. I kumam dobrze mój dolony styl, jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią, jestem wolny tylko z nią.